Cześć, jesteśmy na Poznań Game Arena. Wokół mnie dziesiątki tysięcy ludzi i wiele atrakcji. Chodźcie, zobaczymy, co tu w trawie piszczy. Halo Sivir, halo Sivir. Czy nie łatwiej byłoby zorganizować pizzę? <gasps> O Jezu.
Może i łatwiej, ale pizzą ciężko się zabija.
Ale jednak Sivir to potrafi. Jako jedna z niewielu postaci w całym uniwersum potrafi zabić pizzą.
Myślę, że to jest bardzo stara, twarda pizza.
Czy to jest cosplay?
Jinx z Lola.
Z Lola, Jinx. Okej, długo zajęła ci ta praca?
Może z dwa tygodnie jakoś spięłam się, więc...
Spięłaś się, dobra. No widzę, że tu pospinana całkiem nieźle.
Ja jestem już chyba siódmy raz i za każdym razem cosplayuję i polecam. <laughs> To jest naprawdę...
Nie polecasz?
Polecam!
Polecasz.
Przemili i każdy chce robić z tobą zdjęcie.
Co ci się stało? Widzisz mnie?
No.
<laughs> Naprawdę?
Ale się staram.
Ile pokazuję palców? Uwaga.
O, widzę, dwa.
A, widzę, mam cię! <laughs> Dobra, okej. Cześć Kale, gdzie tak kopytkujesz?
Do lekarza, bo mnie tak bolą stopy od tych szpilek, że zwracam honor dziewczyny, podziwiam każdą, która chodzi na wysokich butach.
Dobra, stary, gdzie znalazłeś taki obcas w odpowiednim rozmiarze?
Dostałem na dwudziestkę, bo znajomi chcieli, żebym zaczął swoją karierę w striptizie.
Zacząłeś?
No nie wyszło, ale trafiłem tutaj, więc jakby nie jest najgorzej.
Na P G A prowadzimy oczywiście stoisko, tak jak widać, e, turnieje Tekken siedem, Mortal Kombat jedenaście. Tekken siedem, który dzisiaj aktualnie prowadzimy, jest kwalifikacyjnym turniejem do Narodowej Drużyny Esportu, więc zwycięzca tego turnieju poleci w grudniu do Seulu reprezentować Polskę na turnieju światowym Tekkena siedem.
Jesteśmy na P G A, na stanowisku Ubisoftu, jest ze mną
Kamil Ściana, brand manager Ubisoft Polska, witam.
Okej, Kamil, powiedz mi, co możemy zobaczyć na waszym stoisku? Jakie nowości?
Zacznijmy od tego, co mamy za twoimi plecami, ponieważ mamy po raz pierwszy w Polsce prezentację zamkniętą, co prawda, tytułu, który pojawi się w marcu przyszłego roku, Watch Dogs Legion, czyli trzecia część serii Watch Dogs, osadzona w postbrexitowym Londynie. Jak zobaczycie, tutaj mamy za sobą Alexiosa, jedną z tysiąca dziewięciuset sztuk, które zostały produkowane na cały świat. Kawałeczek dalej mamy też figurkę takiej małpy o imieniu Nox. Postać gra jedną z kluczowych ról w grze, która dopiero powstaje, która jest w produkcji, mianowicie Beyond Good and Evil dwa.
Mua.
Okej, za naszymi plecami ludzie próbują swoich sił w Rainbow Six Siege i powiedz mi, jakie zmiany w tym tytule, co się w nim dzieje, jakie nowości?
Niedawno mieliśmy kolejny sezon, który dodawał dwie nowe postacie, jak zresztą co sezon. Esport to jest bardzo silny element tego całego kręgosłupa Rainbow, Rainbow Sixa. Tutaj jest ważny polski akcent, ponieważ mamy pierwszego Polaka w Prolidze Szymona Sejfsa Kamieniaka, który będzie już w listopadzie walczył w Tokoname o fina-, finałach Proligi, natomiast w lutym będzie walczył w Montrealu ze swoim zespołem na, Natus Vincere o dwa miliony dolarów.
Już widzieliśmy wiele gameplayów z Dooma do tej pory, a co będziemy mogli zobaczyć na tym demie, które jest tutaj u was na stoisku?
Przede wszystkim to demo to nie jest sam początek gry, my rzucamy graczy już gdzieś tam w środkową fazę, gdzie mogą przetestować wszystkie nowe umiejętności Slayera, wszystkie nowe bronie, zmierzyć się z nowymi przeciwnikami, przetestować nowe mechaniki, nowe poziomy, więc wszystkie te najwa- najważniejsze, najfajniejsze zmiany, które szukamy w Eternalu, już w tym demie są, więc moim zdaniem zdecydowanie warto zagrać, sprawdzić i zobaczyć, bo moim zdaniem jest to kawał dobrej gry, która na pewno dostarczy mnóstwo fajnej zabawy.
Wraz z G O G i C D Projektem złączyliśmy nasze siły i przygotowaliśmy taką grę targową dla graczy, e, osadzoną w uniwersum cyberpunka, nawiązującą właśnie do różnych motywów cyberpunkowych. Jest to gra e, targowa, w której osoby odwiedzające targi mogą szukać e, ukrytych znaków. E, w ten sposób e, znajdują kod, z którym to kodem przychodzą do nas i odbierają unikatowe plakaty przygotowane specjalnie na to wydarzenie.
Plakaty same w sobie już y, są super nagrodą, bo są limitowane i dostępne tylko tutaj, ale tak, kolejną nagrodą jest do wyboru Wiedźmin trzy Gra Roku i Thronebreaker. To są kody do y, zredimowania u nas na stronie gog kropka com, ale jeżeli skończysz y, pierwszą misję, nabiegasz się trochę, y, w nagrodę możesz jeszcze wziąć udział w drugiej misji, w której do wygrania jest y, kolektorka y, Cyberpunka.
Ja, ja, proszę, ja!
Nie ma tak łatwo, nie ma tak łatwo.
No nie, no proszę!
To jest tytuł bardziej dla hardkorowych graczy, czy, czy dla każdego, czy dla casuali?
No nie oszukujmy się, ta gra jest całkiem trudna i skomplikowana, natomiast jeśli chodzi o casualowych graczy, no to na pewno po pierwsze każdy lubi jedzenie, po drugie każdy lubi średniowiecze i po trzecie no wydaje mi się, że te symulatory są całkiem, całkiem przyjemnym gatunkiem dla casuali. Jest to taki economical sim, można powiedzieć. I oprócz tego, że to jest właśnie symulacja taka ekonomiczna, no to jest też e, bardzo dużo takich elementów typowych dla gier R P G. Musisz budować swoją pozycję zarówno ekonomiczną, jak i polityczną w tym świecie Delcris, w którym dzieje się gra, żeby, no, żeby zdobyć koronę, więc e, można powiedzieć, że przez żołądek do, do tej korony, do, do władania całym, całym światem.
Znajdujemy się, nie ukrywajmy, na najbardziej obleganym stanowisku na P G A, czyli Cyberpunk. Jest ze mną Paweł, community manager. Powiedz, co przygotowaliście za atrakcję?
Przygotowaliśmy tutaj dwudziestopięciominutowe demo. Po raz pierwszy pokazujemy grę w języku polskim i z pełną polską lokalizacją. Mamy tutaj na przykład Michała Żebrowskiego jako Johnny'ego Silverhanda w grze, którego możemy usłyszeć po raz pierwszy. Gameplay jest podobny do tego, co gracz mógł zobaczyć na przykład podczas Gamescomu. Natomiast, tak jak mówię, tutaj największym smaczkiem jest ta polska lokalizacja, no i też prezentacja cała jest w języku polskim.
Dla nas to niestety już koniec P G A. Porozmawialiśmy o nowościach, byliśmy na stanowisku Ubisoftu, zobaczyliśmy, co dla nas planują, dowiedzieliśmy się, co u Cyberpunku, widzieliśmy turniej Tekkena, wiele świetnych cosplayerów. Zróbcie hałas! No i mam nadzieję, że za rok będzie jeszcze lepiej. Do zobaczenia!